Witam serdecznie, akwarium crockett. Witam serdecznie, akwarium według Pawła. Kłaniam się nisko. Tak, ze spraw administracyjnych, informacyjnych, jak widzicie, jest nowa nazwa kanału. Mam nadzieję, że lepsza, bardziej trafna i łatwiejsza do zapamiętania. Taka charakterystyczna. Dajcie znać w komentarzach, co o niej myślicie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, że nagrywam to dzisiaj po raz pierwszy telefonem. Mam nadzieję, że jakość obrazu i dźwięku się polepszy. Nie wiem jeszcze, jak to będzie, bo nagrywam i nie jestem w stanie na razie tego sprawdzić. Później się okaże już przy montażu, ale jeśli będzie to trochę za cicho, to przepraszam, musicie sobie tam podgłośnić w smartfonach czy komputerach, jakkolwiek to oglądacie. Będę jeszcze nad tym pracował, nad jakością tych filmów. No, a teraz już możemy przejść do sedna w zasadzie, do treści tego filmu. Jak widzicie albo nie widzicie, bo nie wiem, czy kamera to dobrze łapie, ale jestem przed podmianą wody i widać, że troszeczkę jest taki zielony nalot na szybach przedniej i tylnej w zasadzie, taki lekki tutaj na środku w zasadzie, gdzie jest najwięcej światła. Dlaczego to nagrywam przed podmianą? Bo dzisiejszym tematem będzie właśnie funkcjonowanie tego zbiornika, jak on działa. Jestem przed podmianą, a podmiany robię w zasadzie co 2 tygodnie, czyli nie było tutaj nic robione w tym zbiorniku przez 2 tygodnie, oprócz oczywiście karmienia ryb. No i tak to wygląda, jak tutaj na załączonym obrazku. Myślę, że fajnie to wygląda, szczególnie, że to jest zbiornik, może od początku to jest zbiornik naturalny, tak jak wiecie, moja akwarystyka na tym polega, bez nawożenia i bez chemii. Zbiornik ma już, a to akwarium ma około 4 lat. Jest w tym stanie, w którym jest założone. Nie było żadnych restartów, większych zmian, nic takiego. Po prostu tak sobie stoi, funkcjonuje od początku. Podłoże to jest żwir rzeczny, zwykły żwir. Od 3 do 5 mm średnicy. Wiele osób mnie o to pyta właśnie, jak to robię, że mam takie rośliny, co tam, jak to prowadzę, jakie mam podłoże, więc mówię zwykły żwir. Aczkolwiek od czasu do czasu, no w moim przypadku to jest Gdzieś raz w roku, gdzieś tam podrzucę pod korzeń kulki gliniano-torfowe. Jest to po prostu jedyny uznawany przeze mnie sposób nawożenia, bo nie jest inwazyjny, no. Nie dodajemy chemii do wody, nie szkodzi to rybom. Nic tutaj nie zmieniamy parametrów, tylko no, nawozimy jakkolwiek korzeń rośliny, podłoże. No bo podłoże jest jałowe, surowe, to jest zwykły żwir, więc tam można sobie dorzucić. Oczywiście nie trzeba, ale można, na pewno to pomoże. Rybom nie zaszkodzi, a roślinom pomoże, ale mówię, ja to tam robię, jak mi się przypomni, raz w roku i tyle. Nic tam nie przesadzam dorzucaniem, chociaż niektórzy tam producenci czy akwaryści twierdzą, że można to robić raz na pół roku, pewnie i można, ale ja uważam, że raz w roku spokojnie wystarczy. Jako ciekawostkę powiem, że wczoraj tutaj ta roślina na środku, którą tutaj widzicie, która tak pnie się do góry, to jest bodajże nadwódka jakaś tam, nie pamiętam nazwy, bo w roślinach to jestem noga, ale wczoraj zauważyłem, że ona normalnie bąbluje, także no szok, sam jestem w szoku, no bo akwarium bez nawożenia, bez pielęgnacji roślin, no i takie cuda jak w zbiornikach tych, wiecie, high-techowych z dwutlenkiem węgla, nawozami, a tutaj no niespodzianka też od czasu do czasu potrafi roślina nam zabomblować. No, także szok, szok. Jak ja to prowadzę? Tak jak już mówiłem, podłoże jałowe, kulki raz w roku, podmiany co 2 tygodnie, tak gdzieś około 25-30% wody. Karmienie ryb oczywiście, resztki pokarmowe, odchody, to jest nawóz. Oczywiście podmiana wody to też jest jakieś tam dostarczenie pewnych składników. Woda jest kranowa, żadnych uzdatniaczy, żadnych dodatków do wody, żadnych filtrów RO, ja tego nie stosuję. No i w zasadzie to tyle. Oświetlenie jest standardowe z tego zestawu Glossy. 3 belki. Ja jeszcze tam dodałem tą jedną plantową, czyli w sumie 4, no jest wzmocnione to światło, czas świecenia 12 godzin. I to w zasadzie tyle. Wszystko wygląda tak, jak widzicie na załączonym obrazku. Nie wygląda to, myślę, źle, wygląda dosyć fajnie. Roślinki rosną spoko. Oczywiście kluczowe jest też, no nadużywam słowa oczywiście, no ale już przepraszam. Kluczową sprawą jest też Dobór roślin, gatunków roślin, bo są to tutaj praktycznie same proste rośliny, mało wymagające, no bo w takich warunkach nie czarujmy się, żadna taka roślina bardziej wymagająca, nie da rady, no bo tu nie ma zbyt wielu tych właśnie wartości odżywczych, ale jest wystarczająco na wzrost właśnie takich prostych, spokojnych, ale też ładnych roślinek, które stanowią nie tylko ozdobę, ale też poprawiają nam jakość wody, dają też poczucie bezpieczeństwa rybom. No, tworzą kryjówki, wiadomo, no. Do tego są w moim przekonaniu używane rośliny w akwarystyce, chociaż no tak jak mówię, akwarystyka roślinna, high-endy to jest też piękna sprawa, ale ja się na tym nie znam i nie interesuje mnie to, nigdy nie prowadziłem w ten sposób zbiornika i nigdy go nie będę prowadził, bo moja akwarystyka jest skierowana dla ryb. Akwarium ma być dla ryb, a reszta to jest dodatek. W następnym filmie właśnie opowiem więcej o rybach, o tych moich tutaj młodziutkich, czerwoniutkich, pięknych mieczykach, bo wiem, że parę osób to interesuje, także w kolejnym odcinku spodziewajcie się tych informacji. Aha, jeszcze jedna sprawa. Przy co drugiej podmianie dodaję też sól akwariową. Sól. Nagrywałem już odcinek o soli, ale pewnie w niedługim czasie też go zaktualizuję, bo tamten no to był jeden z moich początkowych filmów. Jak teraz to oglądam, no to trochę dramat. Bardzo nudny i długi, przeciągnięty niepotrzebnie, także no ale musicie zrozumieć, człowiek był początkujący. Całe życie się czegoś uczymy i doskonalimy, także mam już plan na kilka następnych odcinków. No i podsumowując, zachęcam wszystkich do właśnie prowadzenia akwarium w taki naturalny sposób. Chcę to jakby tutaj promować na YouTubie, krzewić, może wielu osobom się to przyda, może jest tam też dla kogoś fascynacją, żeby takie sobie akwarium założyć, prowadzić i mieć z tego frajdę z fajnych, zdrowych rybek, bo ryby mi nie chorują, nie zdychają. Wszystko naprawdę dobrze, nie ma tutaj chemii w tej wodzie. Akwarium jest prowadzone naturalnie, naturalne podłoże.
Woda kranówka. Sól może być, ale nie musi. Ja tak jak mówię, mam ryby żyworodne i uwielbiam ryby żyworodne, także spokojnie sobie tą sól dodaję, bo to im też poprawia samopoczucie, bo żyworódki, jak wiemy, w naturalnych środowiskach też występują u ujścia rzek, w wodach takich już słonawych, wymieszanych z wodą morską, a także dają radę też po oczywiście aklimatyzacji w wodzie słonej, na przykład molinezje żaglopłetwe często też w takich wodach żyją. No ale ja mówię tak, jak u mnie tutaj jest woda tylko delikatnie zasolona i nie szkodzi to w żadnym sposób ani też innym rybom poza żyworodnymi, ani też roślinom, tak jak można to zobaczyć. Roślinki są proste i wszystko jest fajnie, także jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do pisania komentarzy, bardzo chętnie odpowiem. Możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, jeśli się podobało, łapkę w dół. Jeśli się nie podobało i napisać, co wam się nie podobało, postaram się to poprawić w następnym filmie. No i pewnie do usłyszenia w kolejnym, tak jak mówię, już o rybach, a wkrótce też aktualizacja tej soli, bo pewnie wiele osób też to interesuje, a nie ma zbyt dużo informacji w internecie na ten temat, także chętnie się wypowiem, pomogę, zainspiruję może kogoś. Dziękuję uprzejmie za obejrzenie, za poświęcony czas tym, którzy dotrwali do końca. Mam nadzieję, że nazwa dobrze się przyjmie, że się spodoba i jakość też wzrośnie, że będzie to fajnie oglądać i słychać, bo na tym mi zależy. Pozdrawiam, trzymajcie się. Pa!